W tym rozdziale zajmiemy się procesami poznawczymi. Są to wszystkie te mentalne operacje, które nasz mózg wykonuje, aby zrozumieć świat i w nim funkcjonować. Kluczowa myśl, którą warto zapamiętać, jest prosta. Procesy poznawcze są fundamentem naszego uczenia się i podejmowania decyzji. Najpierw wyjaśnimy, czym są te procesy, wymieniając pięć głównych kategorii. Następnie wspomnimy o dwóch ważnych postaciach, które przyczyniły się do rozwoju tej dziedziny. Na koniec podsumujemy, dlaczego jest to tak ważny temat. Zacznijmy więc od głównych składników procesów poznawczych. Do procesów poznawczych zaliczamy pięć podstawowych obszarów: percepcję, uwagę, pamięć, myślenie i język. Wyjaśnijmy teraz każdy z nich po kolei. Po pierwsze mamy percepcję. Percepcja to sposób, w jaki nasz mózg odbiera i interpretuje informacje ze zmysłów, czyli to, co widzimy, słyszymy czy czujemy. Na przykład, kiedy widzisz zielone światło, to właśnie percepcja pozwala ci zrozumieć, że możesz bezpiecznie jechać. Po drugie jest uwaga. Uwaga działa jak mentalny reflektor, który pozwala nam skupić się na jednej rzeczy, ignorując inne. Prowadząc samochód, koncentrujesz uwagę na drodze, a nie na wszystkich dźwiękach wokół. Trzecim kluczowym procesem jest pamięć. Pamięć to zdolność naszego umysłu do przechowywania informacji i ich późniejszego odtwarzania. Dzięki pamięci wiemy, jak wrócić do domu, albo przypominamy sobie, co mamy kupić w sklepie. Czwarty proces to myślenie. Myślenie polega na aktywnym przetwarzaniu informacji, które już posiadamy, aby rozwiązywać problemy, planować przyszłość lub podejmować decyzje. Na przykład, gdy planujesz najszybszą trasę do pracy, używasz właśnie procesu myślenia. I wreszcie po piąte mamy język. Język to narzędzie, które pozwala nam komunikować nasze myśli innym ludziom, a także rozumieć ich myśli. Jest to system symboli, który spaja wszystkie inne procesy poznawcze. Teraz, gdy znamy już pięć głównych procesów, wspomnijmy o dwóch badaczach, którzy są ważni w tej dziedzinie. Pierwszą postacią jest Ulrich Neisser. Jest on uznawany za ojca psychologii poznawczej, ponieważ jako pierwszy formalnie zdefiniował tę dziedzinę nauki. Drugą kluczową postacią jest Jean Piaget. Piaget badał, jak procesy poznawcze, a zwłaszcza myślenie, rozwijają się u dzieci. Opisał on, że rozwój ten przebiega przez konkretne, przewidywalne etapy, co zmieniło nasze rozumienie tego, jak dzieci postrzegają świat. Podsumujmy więc najważniejsze informacje z tego rozdziału. Mówiliśmy o procesach poznawczych, czyli o tym, jak nasz umysł przetwarza informacje. Wymieniliśmy pięć głównych procesów: percepcję, uwagę, pamięć, myślenie oraz język. Jak powiedzieliśmy na początku, najważniejszą rzeczą do zapamiętania jest to, że procesy poznawcze stanowią absolutną podstawę naszego uczenia się. Bez nich nie bylibyśmy w stanie zdobywać nowej wiedzy, rozwijać umiejętności, ani funkcjonować w codziennym życiu.